Witam. Montujemy moduł wolnego startu. Zobaczymy. Tak maszyna pracuje oryginalnie. A tak przecinarka startuje po zamontowaniu soft startu. Idealnie. Taki moduł posiada tysiąc siedemset pięćdziesiąt watów przepustowości. Przecinarka ma dwa tysiące dziewięćset watów i z tego, co zaobserwowałem na jednym module, przecinarka traciła około trzydzieści procent pierwotnej mocy. Miałem jeszcze jeden taki moduł do innej maszyny i zamontowałem dwa. I na dwóch przecinarka działa tak, jakby tych modułów w ogóle nie miała, czyli dobrze. Dwa moduły mają razem przepustowość niby trzy i pół tysiąca watów, ale coś w tym musi być, bo przecinarka na jednym module nie miała tej mocy. Na dwóch jest ok.